Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, Sławomir Ziembiński, wasz reporter. Właśnie jesteśmy, jesteśmy tutaj przy obiekcie budowanym dwa lata temu z funduszów unijnych, gdzie jest no, Bosman i gdzie przycumowują promy, znaczy taki tramwaj wodny. O, tramwaj wodny, który kursuje z Gdańska do Sobieszewa. Tędy właśnie można się dopłynąć za jedyne dziesięć złotych, bo tramwaj wodny też to jest projekt funduszów, z funduszów unijnych realizowany. O, od dwóch lat pływa właśnie stąd, z Gdańsk Stogi. Można sobie za dziesięć złotych popłynąć pod Żurawia, prawda? I tam nad Motławą do Żeglugi Gdańskiej przy, przy, przystani do, dopłynąć i wysiąść i, i zwiedzać Gdańsk. Także zapraszam do podróży tramwajem wodnym. Oczywiście latem, bo teraz nie pływają. W sezonie będą pływać. Idziemy na teren tego tutaj, tej przystani. Przystań jest oczywiście ośnieżona. Tam w dale widzimy, bo chociaż jest mgła, most wantowy. Tutaj mamy statek, Babcia M K się nazywa. Jest to taki statek prywatny, gdzie babcie, no niedawno był dzień babci, więc babcie pewnie sobie na M C popływały, co? Ja myślę. No. No także to wygląda tak, bo Wisła jest zamarznięta, jak widać. Tu mamy taki ratowniczy, ratowniczy motorówkę taką, która może wypłynąć, ale ona nie wypłynie, bo zamarzła. No i jeden jacht, który, który nie został wyciągnięty na ląd, zimuje w wodzie. No co jest niebezpieczne, bo lód może zniszczyć kadłub. Tutaj mamy długie łodzie wikingów, dwie. Także to, to są zawody takie na Motławie, chciałem powiedzieć. Długie łodzie wikingów co roku startują. No i tutaj różne zespoły się ścigają, różnych klubów, ale też jest reprezentacja miasta Gdańska. Urzędnicy siadają do takiej łodzi i wiosłują. Oczywiście prezydenta nie ma tam w środku, tylko jest sternik, który nadaje na bębnie tryb, żeby oni pływali. Takie łodzie, prawda, są długie i no, załoga liczy no, ze dwadzieścia osób przynajmniej na jednej łodzi. Tutaj mamy następną łajbę. No widać tutaj pozamiatane było niedawno, czyli czysto jest, klar był, no bo to trzeba posprzątać czasami, prawda, tutaj od tego do tego. Tu mamy pol, polski ten Molo takie M H G, innowacyjna gospodarka. No tu mamy statek Pol dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt. Jest to pewnie to był onegdaj kuter rybacki, ja nie wiem, co to teraz jest. Być może dalej jest, ale on tu cumuje po prostu sobie. A tam mamy, proszę Państwa, co my tam mamy? Tam mamy firmę Diamen, po drugiej stronie Wisły, bo to jest Wisła cała zamarznięta. I tam jest dzia dziadzioł. Dziadzioł. A to widzimy, Liga Obrony Kraju ma swój klub. I tutaj jest takie pływające molo, ponton, do którego przycumowują no te łódki, które dzisiaj są na lądzie, bo tak wygląda e, e, zimą jacht klub Ligi Obrony Kraju w Gdańsku Stogach. Merkury tam widzę stoi, Natalii. No i tutaj inne jednostki. Oczywiście jest tutaj program no dróg wodnych, prawda, program usprawnienia, znaczy dróg wodnych, udrożnienia. Jest taki program, bo jak widać obiekt tutaj zbudowany. Mamy tutaj piękny. Tutaj mamy trochę śniegu, nasypało, ale tutaj Bosman odśnieżył, jak widać. Dba o, o to, żeby można było chodzić suchą nogą, a nie po śniegu. I przystań żeglarska przy ulicy Tamki. I tu mamy tak, dotacje, innowacje, program ożywienia dróg wodnych w Gdańsku. Nazwa beneficjenta Gmina Miasta Gdańska i ulica Tamki siedemnaście. No tutaj mamy różne rzeczy. Jest ubikacja dla mężczyzn, dla kobiet, dla niepełnosprawnych, jest prysznic, prawda, jest sala, gdzie można sobie pogadać. No oczywiście obiekt jest monitorowany, prysznice mamy, śmie śmietniki, no i wiadomo, jachty można cumować. Oczywiście to kosztuje. To jest dla turystów i osób postronnych płatna, dwa złote, jak widać. To jest cennik, opłata postojowa. Za metr długości jednostki się płaci za każdy rozpoczęte dwadzieścia godziny. W marinie trzy złote, doba liczona od momentu przybycia do nabrzeża. Korzystanie z natrysków pięć złotych. No i tak pralka, suszarka pięć i tak dalej. W C dwa złote, jak wiemy. I dostęp do prądu dziesięć złotych za dobę. Bo się można jachtem podłączyć pod prąd i <laughs> ma mieć wszystko u siebie. I oczywiście jedynie można sobie z natrysku z toalety korzystać, a spać na jachcie. I to jest tania turystyka, proszę Państwa. Oczywiście to wszystko podlega Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji Gdańsku, bo oni zawiadują tą, tą przystanią. No, sta-, stacja taka, ale to jest przystań tak naprawdę. I tak to wygląda tutaj ta marina, to jest sala. Możemy tutaj się zapisać do szkoły nurkowania, ale to jest Gdyni kropka p l. No, w w w kropka gdynia kropka p l. Gdynianie.
Gdynia Dive, Dive przez V, P L. I tam jest szkoła nurkowania, można sobie tam zamówić naukę nurkowania, jeśli ktoś by chciał nurkować, prawda? Tutaj mamy regulamin płatności, godziny otwarcia, opening hours. No, taki dom otwarty od ósmej do szesnastej przeważnie. Wita, widać, jak to jest, prawda? I tutaj mamy to wszystko pięknie, ładnie zrobione. No ale to śpi wszystko zimą, jak widać jest tu ochrona, pilnuje tego wszystkiego, bo musi porządek być, żeby było bezpiecznie, prawda? No tym, tym, tym właśnie tutaj <laughs> wizytą tą no, w marinie, w, por, w przystani tramwaju wodnego w Gdańsku. No chciałbym was zaprosić do Gdańska na lato oczywiście, w sezonie, i do pływania tramwajem wodnym z, ze Stogów do Gdańska. No, Stogi, bardzo ładna plaża, najładniejsza plaża w Gdańsku, najczystsza. Zapraszam, Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński, Gdańsk. Z nad Wisły. To po drugiej stronie jest druga marina, widać inne jachty na brzegu, ale to tam dużo jest tych jachtów. Jak widać, marina jest duża. O, proszę bardzo. I możemy sobie obejrzeć tamtę drugą stronę nabrzeża. No, widzimy tutaj jachty stoją też po drugiej stronie. No, a tu mamy po tej stronie nasze bliskie jednostki, które no, stoją w wodzie. W lodzie chciałem powiedzieć, w lodzie. Dziękuję.